Tadeusz Oszubski niestety nie doczekał wydania swojej najnowszej powieści Szepty szatana, ale myślę, że byłby zadowolony zarówno z jakości, jak i z wyglądu książki, którą wydał Arkadiusz Siejda. Właśnie skończyłem ją czytać, recenzję zaraz zobaczycie na profilu lub teraz oglądacie, bo być może wrzucam to potem. Bardzo zachęcam do kupna. Świetne opowieści, właściwie mini powieści grozy, każda z komentarzem historycznym, udowadniająca, że Tadeusz był naprawdę świetnym badaczem. Nie znałem go osobiście, niestety nie miałem okazji z nim porozmawiać na żadnym konwencie, ale powiem szczerze, żałuję, bo po lekturze tego zbioru widzę, że facet naprawdę miał konkretne przekonania, które wpisują się w moją tematykę nadnaturalności. Także zachęcam Was bardzo do kupna, zachęcam do wsparcia Ars Diaboli, bo to naprawdę świetne wydawnictwo. No i oczywiście warto dla takiego wydawnictwa powygłupiać się w stroju mnicha, nieprawdaż?